Cześć, tu Agnieszka, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam skrzyneczkę z pozytywką, w którą włożyłam taki mini albumik harmonijkowy oraz małą karteczkę, w której przyczepiona jest w środku metryczka. Można również w niej napisać jakieś życzenia bądź tylko na przykład wszystkiego najlepszego, to już w zależności od intencji. Skrzyneczkę tą wykonałam z grafik dostępnych w sklepie Digital Paper. Papiery nazywają się Cute Boy i są urocze. Składają się z pięciu papierów, o ile nie, z sześciu papierów. Jeszcze jeden papier mam, ale chyba nie w całości. Tak, niestety już został pocięty. Mam jeszcze kawałek, pokażę Wam. To jest taka krateczka delikatna, niebieska, z brązowymi, delikatniutkimi y, takimi niteczkami jakby. Inny papier to y, taka y, fakturka chlapania farbą. Y, jasna niebieska, y, jasny niebieski kolor, a chlapania są troszeczkę ciemniejsze. Ten papier y, to są y, malutkie takie grafiki, które są dostępne na papierze do z elementami do wycięcia. Tutaj Wam przybliżę. To jest ta grafika i ona jest mm, powielona na tym papierze, czyli jeden chłopczyk koło drugiego na księżycu sobie siedzi. Tu natomiast znajdują się śliczne bukieciki pastelowe w różu i w odcieniu niebieskim. No i kropeczki. A tu mam tą krateczkę. <laughs> Fajnie się składa, dobrze, że mi zostało. Kropeczki i takie zygzaczki. Najpierw pomalowałam tą skrzyneczkę farbami. Jakimi farbami pomalowałam? Akrylowymi, właśnie. <clears throat> Czasami coś ucieka z głowy.
Akrylowymi farbami i później okleiłam tutaj spód papierkami. Dół też jest papierem obłożony, jak również skrzyneczka w środku. Na środku słodka kokardka, tutaj pod spodem znajduje się brokat, może to na filmie nie widać tego dokładnie. Tak jak mówiłam, skrzy-, skrzyneczka jest również pozytywką. Na końcu nakręcimy sobie pozytywkę, a teraz zobaczymy, co jest w środku. Tak jak mówiłam, malutka karteczka, w środku metryczka, można sobie tutaj wpisać datę urodzenia, godzinę i wymiary dziecka, wagę, wzrost. Tak, tutaj można sobie coś jeszcze wkleić, ewentualnie napisać jakieś życzenia. I teraz w środku znajduje się harmonikowy y, albumik. Tą stronę okle-, okleiłam tylko papierami, natomiast tutaj jest na przemian jedna kartka ozdobiona tymi właśnie grafikami dostępnymi w sklepie, w zestawie, i druga kartka czysta, żeby można było sobie wkleić zdjęcie. Tutaj chłopiec, chłopiec na e, księżycu sobie słodko śpi. Tutaj chłopczyk w kąpieli, radosny, wesoły. A tu śpiący chłopczyk na kwiatuszkach. I tu na chmurce. Tu dołożyłam jeszcze jeden z bukiecików z tego zestawu, a tu już sam bukiecik. Ja nie wklejam tego albumu, tego harmonikowego albumu, dlatego że wiem, że czasami może osoba, która taką rzecz dostanie, zmienić zdanie co do użytkowania takiej skrzyneczki. Dlatego po prostu zostawiłam niewklejony, żeby ta osoba sama zadecydowała, czy chce, aby na stałe był ten album, czy nie. A tak jak powiedziałam na początku, a może nie na początku, może w środku, teraz posłuchamy sobie słodkiej melodii. Do zobaczenia. Cześć!